Dzisiaj wyruszamy na Mistrzostwa Świata League of Legends, które odbędą się w Korei Południowej.
Uuu, ale będzie! Ej, będzie naprawdę potężnie.
Jest to święto wszystkich graczy, którzy co roku gromadzą się, aby zobaczyć starcie najlepszych drużyn na świecie. Emocje, które towarzyszą temu wydarzeniu, są nie do opisania.
Jakby serio marzyłem cały, cały, cały czas. Zajebiście! Stary, zajebiście!
Proszę Państwa, entrance, LOLowa kraina, LOL Museum and eSport, not only LOL, yes? Everything. Zapraszam Was, proszę Państwa, w podróż po e-sportowej krainie. Kapitan Timo on duty.
Captain Timo on duty.
Yeah. Hello, thank you. Tutaj, proszę Państwa, jeszcze pieczątka z klubu wczorajsza.
I też się nie zmyła. Nie, to nie tak, że się nie myłem, tak?
Zbieramy pieczątki za każde piętro i później można merch wygrać. Strasznego mam kaca, widzowie, przepraszam was najmocniej za wszystko, co robię tutaj, nie? Can I get a stamp? Oh, let's go! Pokój Defta. Odwzorowany, jeden do jeden odwzorowany pokój, nie? Stamp, stamp, thank you, thank you, thank you, thank you. Ale nie zrobimy tego wszystkiego!
Zrobimy, ja robię wszystkie.
Nie damy rady!
You have to shout in here, T one fighting.
T one?
Yeah. One, two, three.
Let's go T one!
Okay, very nice.
sto dwadzieścia miałeś.
Fortnite, Fortnite.
Oh, very nice.
No, sto dwadzieścia trzy, a dałeś buzię zaraz do tego.
Thank you.
Okay, thank you very much.
Ale zabawa, zabawa, bawimy się. Tu są e, standy drużyn. E, T jeden, Kia, Rolster i coś tam.
We only need the two more.
Yeah, but for one you have to do the test.
So okay, fuck it.
Uh, no, so I made an exception that they will let you like skip the queue so you can make a piece of content of like, hey, we collected all of this and everything, yeah?
Oh, thank you. This is this is a, a superpower when you go with Jan. Oh,
Yes, pin.
This is a random roulette and we give some the real price.
Postcard!
Yeah.
Thank you very much. Chłopie kanion, chłopie, bo on jest kanionem i tego, bo on fajnie się pokazuje.
Thank you, have a nice day.
Thank you very much. Oh, sorry, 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 sorry. Oh, it's okay, I'm sorry.
Okay.
I did, sorry, sorry, I didn't know that you are playing.
On był taki usrany, bo ten
Tak skończą hejterzy. Bam, to jest głowa hejtera.
Event jest organizowany w wielu budynkach, więc się pomiędzy nimi przemieszczaliśmy.
Oh, we have our guide. Hello. What is your name?
Minji.
Minji. My name is Kuba.
Nie stawaj na środku, ludzie idą.
High five. Thank you. So I need to throw this one and this one needs to And this one we doesn't.
flip. Doesn't matter.
So you just throw it uh, as card, yes?
But every time, <laughs> but every time you lose, I get to slap you.
Patrz, patrz, szefunio teraz.
Trzymaj ładnie tą kamerę. Aj, aj, aj.
Aj! Hello, high five! Opa! Wzięliby się za jakąś robotę, a nie grają tylko, nie? Mój tata by tak pewnie nie kumał tego miejsca, nie?
Nowa gierka Riotu, ale to fajnie, że można w to pograć, a nie wiem, czy to jest...
Leken!
Can we check it out? Leken.
Patrzcie, Teemo i tutaj mamy króla, który trochę wygląda jak Zilean. Kapitan Teemo do dyspozycji!
Poszliśmy coś wszamać do koreańskiego K F C.
Corn! Uh, it's corn! Tak. It has the juice. The... Frytki jak z maka, nie? Ale stary, McDonaldowe frytki w K F C. Dobrze, proszę Państwa, są w ogóle takie rękawiczki do takich tych rzeczy. Bodzio, jak tam bycie wege w K F C?
No, Da się przeżyć, te sery spoko.
Da się do przeżyć? Serki, burgerki, naprawdę w miarę dobre. Ja pierdzielę, nie? Idziemy, proszę Państwa.
Wizję miałeś czyścić, kurwa, to co stoi?
Wieczorem odbywał się koncert jakiejś gwiazdy K-popu.
I mega zajawieni są ludzie w ogóle. O, fajnie, jakaś K-popiara.
No i po dniu pełnym wrażeń wróciliśmy do hotelu, gdzie czekało na nas otwieranie boksów związanych z Worldsami.
Nice, na twoim y, zepsujemy, ja będę miał git. Wow! Wow, ale fajnie. Isiek, Timo, Jakieś takie rzeczy.
Timo, pucharek.
Poszliśmy spać. Dzisiaj jest ostatni pełny dzień, który spędzimy w Korei.
Mamy możliwość zobaczenia backstage'u, jak wygląda taki event od strony również korporacyjnej, jak gdyby, nie wiem jak to powiedzieć, zagłębienia się, wejść tam, gdzie ty, normalny śmiertelniku, nie wejdziesz nigdy.
Jedziemy na finały.
Grande finale. To można by było powiedzieć, że to jest wisienka na torcie naszego dzisiejszego wyjazdu.
Czekamy na pana, który zawiezie nas prosto pod obiekt, na którym będą odbywać się grande finale, wielkie finale.
Nie, nie, tam nie jest tam.
Będą się Odbywać, będzie się odbywać prze, przed impreza.
Papier, kamień, nożyce do przodu. Uwaga, wygrany zostaje. Trzy, cztery. Trzy, cztery. A ty ku... Proszę Państwa, tutaj cosplaye. Tutaj pani na skuterze. Tutaj Bogdan na mini komputerze.
Bogdan?
Bogdan, it'll start with B?
B.
B. Bogdan? 있나요? Oh, thank you.
Najpierw odwiedziliśmy miejsce, w którym można było zdobyć swoje koszulki.
Okay, so I will take the black.
Black also.
Black, black and
Chociaż Ari ma cycę, nie?
Yes, yes.
Yes, but this one is...
What size?
To nie dla ciebie, nie No co, raperek przyjechał, prawda?
Myślałem, że jest wolna, kurwa. A youtuberek z kamerką, wszędzie pierwszy musi być.
Raperek, tak?
Jeszcze za darmo by wszystko chciał.
Thank you. This is gonna be stylish, you know? No, bo wy nie pomyśleliście, bo wy jesteście...
Ej! Patrz, co on zrobił! Chodź tu. Wiesz, patrz, co on zrobił. Powiedz mu, co zrobiłeś.
E, dałem sobie do góry nogami. Zgadnijcie, co Bodzio może zjeść? Nic! Dziwoląg, dziwoląg! Bodzio wyciąga e, szynkę. Bodzio wyciąga szynkę.
No szybciej!
No to trzeba uważać, bo sobie można...
To jest score? Wow, wow, mój nadgarstek!
High score!
Oh!
Is it good? Yes!
It's nine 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 nine!
Oh!
Oh!
No i fajnie, bawimy się, jest e, super zabawa.
I przenosimy się do miejsca, w którym odbędą się finały, czyli na stadion Sky Dome.
The cool guys at the back, yes?
Yes.
Here autobus. Thank you. Jesteśmy V I P-ami, e, mamy specjalne bilety V I P-owskie. Patrzcie, jaki Chris, very nice! Wow, very nice cosplay. Very nice cosplay. Hello. Hello. Sprawa za załagodzona, nie są na mnie źli. Kapitan Timo on duty! Hello, hello, very V I P entrance, yes.
Very,
very, very, very, very V I P.
Very V I P.
Mamy tutaj, proszę Państwa, mogę powiedzieć widza z Polski, czy obrazisz się?
E, tak. Nie, e, to jest kolega z Ameryki, który został.
Po, po... Oh, hello! Nice to meet you, Jacob, Jacob. How you, jak ty to ogarnąłeś, stary?
Sta staliśmy z chłopem w kolejce do budki Mastercardy, podbili do nas z biletami na finały.
Serio?
No.
Zajebiście, nie?
Przypadkowo czy co?
Przypadkowo.
Dobra. Uuu, ale będzie! Ej, będzie naprawdę potężnie. Wygląda to sążnie, naprawdę wygląda to...
Możemy, proszę Państwa, doświadczyć na własne oczy niesamowitego finał, proszę Państwa, Ligi Legend w Korei, w Seulu. Ktoś pomyśli, okej, granie w Lola, a to jest wojna między państwami. China versus Korea. Także mam tutaj, proszę Państwa, niesamowicie gigantyczny aspekt polity-, geopolityczny. Co to będzie? Kto wygra, proszę Państwa? Dowiemy się o tym już dzisiaj.
W Korei to jest mega popularne, w ogóle na koncertach i tak dalej. Zakładasz taką opaskę, one są zsynchronizowane po jakimś Wi-Fi albo coś, zaczynają świecić w jednym momencie i ludzie machają tymi rękoma, wszystko się świeci dookoła. Zresztą teraz, zaraz potem pewnie będzie przebitka, k***a, to już świeci.
Idę postawić kloca, ale to jest dlatego, że zależy mi na tym, żeby w trakcie nie wychodzić, nie? Ja teraz wyduszę z siebie tyle, ile mogę.
Polska za granicą. Wstyd jak nic, ale patrzcie. Piwo e, w plastiku takim, mega zabawne.
Dawaj,
W ogóle, ej, w ogóle sporo tego jest, możemy podtrzymać? Okej. To co, zdrowie twoje, stary.
Miałem gorsze w życiu.
Ej, zajebiste jest. Pier... Piję dzisiaj.
Co?
No.
No jak?
No,
A jutro samolot mamy z rana.
Two seconds later.
Go bywa, humor przybywa.
Emocje coraz większe. Żaba zaczyna tutaj się robić, proszę Państwa. Będzie się działo bardzo, ale to bardzo. Polska górą jest. Mamy naszych znajomych Czechów. Pijemy piweczko, jemy sobie dobre rzeczy. Jest przepięknie. Wszyscy się bawią, wszyscy uśmiechnięci. Krew mnie zaleje zaraz, jak nie napiję się piwka.
Kto, kto?
Hejka!
Fejka!
Wielkie emocje, na stadionie pojawiła się ogromna wrzawa. Hala jest prawie zapełniona, a w środku tego wszystkiego my, drodzy Państwo, mali Polacy, którzy chcieli liznąć troszeczkę świata, napić się tego pierdolnego piwa i bawić się dobrze.
Wracam do domu i nie wychodzę przez miesiąc, nie? No nie ma szans.
Jakby serio marzyłem cały, cały, cały czas.
Zajebiście! Stary, zajebiście!
A teraz widzimy to.
O! Wraca! Fejka! Fejka! Oni tam srają pod siebie, stary! No, srają pod siebie, nie?
Ej, ale jaka to musi być duma!
Tak! Proszę państwa, przedstawienie, pozycje w grze, jak bramkarz, napastnik i tak dalej. Przejebane to jest, nie? Śmiali się z niego w gimnazjum, teraz on sobie śpi na Bahamach. Dobra, ich nie pokazujcie, ja bym potrafił zagrać na supporcie, chłopie, kurwa, debile, kurwa, nie.
Ej, ej, ej. Przepraszam bardzo, bez takich tekstów. Proszę nie bagatelizować najważniejszej roli w grze i najtrudniejszej swoją drogą.
Dobra, moja analiza pików w pierwszym meczu. Generalnie Chińczycy mają bardzo dużo A D damage'a i mało A P, ale przeciwnicy nie mają tanka. Botlane chiński ma przewagę chyba, ale w lejcie wygrywają yy, Koreańcy. S K T musi uważać w early, jeżeli wy, wytrzyma early, to w lejcie ma łatwo.
Weibo ma już overthinking, że przegrali w drafcie, nie? Że dotknęło ich to.
Fraga wzięli, fraga wzięli, fraga wzięli. Wow, jeden jeden na razie, ale w goldzie? Tak, T jeden jeden. Koniec, proszę państwa. Pierwsza dla korejskich Zawodników! Bawią się, bawią się!
Widać, że kurczę jest te kilka pików, które cały czas jednak chcą pikować, bo są mocne w tej mecie.
Dobra, czyli Senna i Kalista. A enemy ma... E, kto jest e, King...
Renata znowu była w poprzednim i Draven. To, co w tym meczu będzie ciekawe, to jest Faker na Sylasie. Fajne ulty w przeciwnym teamie, no i Faker i Sylas to połączenie.
Dobra, nie dałem wam update'u, bo się poszedłem wysikać szybko, bo są giga kolejki. Jest dwa zero dla S K T T jeden, znaczy T jeden. No i z jednej strony fajnie, bo im kibicuję, ale dla, dla całego dobra, e, całej rozgrywki fajnie by było, jakby teraz Weibo wygrało jedną gierkę, dwie gierki. Chodzi o pikanterię. Rozumiesz? Rozumiesz czy nie rozumiesz?
마오카이는 이제 사일러스로 계속
A i ty dobrze. Jak zrobić, żeby było głośno?
Łapiesz za sam dół.
Proszę Państwa, jeżeli chcecie mieć pełny kurs, jak strzelać tymi fiutkami, wpadajcie do Kuqe. Jedyne dwieście złotych z tysiąca zostało przecenione dla was teraz.
Obsługuję PayPal.
Tak. Proszę Państwa, teraz jestem za Weibo Gaming, nie? Na razie byłem na, za T jeden, teraz ma być Weibo. Emocje są gigantyczne! Wygrany teamfight, czy to oznacza koniec, kur... Czy to oznacza koniec i trzy zero? Dowiemy się zaraz, a wy teraz. Brawo, brawo! I mamy to! T jeden wygrało, proszę Państwa, trzy zero. Skały za komputerami są po to, żeby nie mogli spoglądać, kurwa, i podglądać, co się dzieje. Fejka! Sytuacja, że tutaj staliśmy w kolejce i się okazuje, że jest zamknięte, nie? W ogóle mega dziwne, że zamykają wszystko od razu po tym. Ale proszę Państwa, zjemy sobie coś takiego, nie? Thank you, thank you! Dobrze.
Trzymasz?
Chłopie z posypką, kurwa.
Posypką. Mmm, uwielbiam smak posypka.
Yeah. Zdupcamy, proszę Państwa, było zajebiście, ale już się skończyło, idziemy sobie, przejdziemy przez backstage. To zdecydowanie, proszę Państwa, to nie jest taki backstage, na jaki liczyłem. Po prostu jakieś wyjście boczne, powiedzmy, do autokarów. Nie chodzi mi o to, że potrzebuję się poczuć doceniony, ale chciałbym po prostu zobaczyć, jak wyglądają ten. Tutaj są te właśnie Mercedesy, które są spons- sponsorowały całe wydarzenie. Może to są te teamowe w ogóle.
To są te teamowe.
Chłopie.
Pierdział kur...
A się zawąchać, chłopie, tam gdzieś ten walił bąki Faker, nie?
fotele.
Jedziemy autobusem, jedziemy jednym susem.
Ej, zostaw.
Nie. Tutaj jest Jan, tu jest Rere, jedziemy.
Rere.
A dojechaliśmy na after i teraz przebierzemy się w nasze cosplaye. Bodzio, papier kamień, nie? Bo mi się wydaje, że one będą pasowały na mnie i na ciebie, nie?
Dobra, wygrany to kto?
Wygrany to będzie Ani. Zaznaczmy jasno, nie? Mi się wydaje, że Ani będzie fajniejsza. A nie, rzućmy monetą. Ja sam nie chcę grać papier, kamień, nożyce.
Aha, no tak, pięćdziesiąt to ja jestem Ani, dobra.
pięćdziesiąt to... Dobra, pięćdziesiąt ty jesteś Ani.
Brawo, brawo, brawo. Każda Eni ma swojego Tibersa, proszę państwa. Także tak wyglądamy. Ukradliśmy Kuqe strój, to był Kuqe pomysł.
No, ja jednak tego nie dźwignę, nie?
I to jest koniec dla nas zabawy, koniec dla nas dzisiejszego dnia, ale nic się nie dzieje. Będą e, przyszłe mistrzostwa, przyszłe lata i może wtedy, proszę państwa, się uda. A na dzisiaj e, koniec zabawy. Cześć. E, mam nadzieję, że wam się podobała taka przygoda od tej bardziej lolowej strony, gamingowej, zobaczenia, jak wyglądają takie eventy, takie wyjazdy. Bardzo fajne wydarzenie. Zawijamy się wcześniej. Jutro rano mamy lot w moim misie. Musimy wstan- wstać. Czy ja mogę wstanąć, czy ja mogę usiąść? Dobra.